No dzień dobry. Pokazywałem niedawno, jak przyciąć sosenkę, która jeszcze nie była cięta, na niwaki, na bonsai. A tu już mam taką przygotowaną z zeszłego roku, albo i 2 lata temu, nie pamiętam już dobrze. I trzeba już teraz zadbać o to, żeby to cięcie było takie już fajne, fajne, takie bardzo, bardzo formujące. I można to robić sekatorkiem małym, ale ja myślę, że nożycami będzie o tyle lepiej, że zrobimy to równiej. I to mają być placuszki, nie ma być kuleczka. I tniemy po prostu tak, jak nożyce nam to pokazują. Tak, i z boczku też. O, pięknie. I tu, no tą na dole też. Pięknie. O, tu mocno wystaje. Tniemy, nie martwimy się, że nie odrośnie, bo na drugi rok będzie na pewno sporo nowych pędów. Tu trzecia figurka jest za bardzo stożkowa i przytniemy te pędy. Ten jeszcze przewodnik za długi. Dobrze. Teraz będzie mi widać, pani Michalino? Też spłaszcza.
Głowy nie widać.
Kogo?
Głowy nie widać.
Głowy nie widać, nieważna głowa. Nieważna głowa. Ważne, żeby pracowała. Tak. I wszystko to pionowe usuwamy. I to, co wystaje z figurki, usuwamy. Tak. I teraz następny. Tak. I następny. Tak. I co? Może tą górę. Tak będziesz widziała? Coś, co ja robię?
Ja nie, ale myślę, że ktoś inny zobaczy.
Ja nie. O. I też ją spłaszczamy. Jest fajny okres, bo młode pędy, te świeczki, nie mogą mieć jeszcze wyrośniętych zupełnie igieł. Wtedy one nam ładnie zawiążą na przyszły rok nowe, nowe pędy. Ojej, szyszkę trafiłem. To obetniemy. Co, dostałaś szyszką?
Nie, igłą.
Igłą dostałaś i ostra była. Tak, i tu nowa szyszeczka nam się rośnie. Na płaściutko. Tak, i teraz troszeczkę kształtu przybierzemy. Pięknie. O. Tak, tu już świerczek zaczął się długi robić. Może go obetniemy troszeczkę.
No takie ładne końcówki.
To takie ładne było. No. Tak jakbyśmy patrzyli, to nic by się nie obcięło, ja ci powiem.
O, już to będzie wyglądało troszeczkę inaczej. Jeszcze ze 2 lata formowania, ale tutaj to mi się nie podoba, wiesz? O, jest za gęsto tych figurek i są za duże. Dobrze.
Ja coś tu zauważyłam.
Że
Że bardzo dużo mrówek chodzi po pniu.
bardzo dużo mróweczek. Tam gdzie sosna, tam gdzie wycieki żywicy, tam gdzie mszyca, będą mróweczki. Tu jeszcze pokaż tą górę, bo jeszcze muszę uciąć. O, żeby to było kształtniejsze. Z tamtej strony nie widziałem, a z tej strony było widać. A ty nie podpowiesz.
Czy one nie szkodzą tej sośnie?
One nie szkodzą tej sośnie. Po prostu dbają o jej higienę. Żeby była czysta od tego miodku, od tej żywicy, która wycieka, chociażby z tych miejsc, które ja tnę. Dobrze, teraz troszkę poprawimy świerka, bo jak widać też te figurki nie są idealne. Świerk dopiero wyprowadzony, co na takie drzewko fajne, a reszta jeszcze nie gotowa. Obetniemy teraz to fajnie w kształt, to będzie to procentowało w przyszłym roku. O, płaściutkie, żeby było od dołu. I teraz ładne kółeczko. Tak, i teraz góra. O. Jakbyśmy nie cięli co roku, to drzewko z powrotem odrośnie na takie, co było. I będzie tu za ciasno.
Pięknie. I następny. Pani Michalino. I następny. Dobrze. I jeszcze ta figurka. Drzewka znajdą się na takiej piwnicy rosną. Jest tu aż 10 cm ziemi. Także pomaga mi to, drzewka nie rosną tak silnie. I dlatego muszę je ograniczać, bo one tu zbytnio warunków do tego rośnięcia nie mają. Pięknie, teraz parę poprawek małym sekatorkiem, czyli te odrosty z pędów, żeby te figurki były jak najbardziej idealne. I już będzie prawie po pracy. O, ja zaraz zejdę, spojrzę z pozycji Michaliny, jak to wygląda. Już jest prawie, prawie gotowe. Czyli co roku. Co roku musimy poświęcić temu drzewku parę minut i wtedy będzie ładnie. Dobrze. No jeszcze Michalina. Tutaj myślę, że tak za nisko to jest, nie? O. Może tak być? Biedne bylinki. Podeptałem je. Mhm. No ale mamy fajne drzewka. Tak. Niwaki. Poduchy. Bonsai.